Przez odrodzą się do życia wiecznego. Proszę w ciszy medytować tajemnicę różańcową. Na intencję tej medytacji, którą rozpoczynamy w drodze, tak jak możliwe czyni. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serce i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ku rozważaniu tajemnic różańca, który czynimy dla wypełnienia nabożeństwa, warunków nabożeństwa pierwszych sobót miesiąca było dla nas z pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Maryjo, Matko Boża Gietrzwałdzka, módl się za nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zakończymy modlitwy modlitwami w miejscu objawień, jak gdyby było niemożliwe. Tam znajdziemy inne miejsce dla odmówienia całego różańca i wszystkich stosownych modlitw.